Siema, jesteśmy w kolejnym odcinku.
Siema, siema, siema.
No dalej w Netherze.
Witają was Jakieś dzieci z YouTube.
Co? Wow, gaz!
Witają was Jakieś dzieci z YouTube.
Wow!
A, fajnie, fajnie. Witają was Jakieś dzieci z YouTube. No i w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy dalej zwiedzać Nether, aczkolwiek później już wrócimy do bazy. No i co?
Ej, chłopaki, czekajcie na mnie.
No i po prostu będziemy przeszukiwać Nether. Tak w skrócie.
Tego.
Co?
Bastion mam.
Tego.
Godo.
Bastion.
Co?
Gdzie jest Bastion?
Tam. Kolejny.
No to idziemy.
Ja mi się czanki nie ładują.
A, tak, widać, no. Chodźcie.
Ja się mam za mały render distance, no. Jak tam chcesz przejść?
Nie wiem, zbudować
Ty,
To był
się?
a tam nie ma...
gast.
Ty, a tam coś dalej jest. Dobra, nie ma.
Przecież to był gaz, a ty go zabiłeś?
Nie, jest tam salata sobie.
No to jak wy tam chcecie przejść nad lawą, chłopaki?
Nie wiem, zbudować się?
Ale jak on nas szczeli w łeb, to co wtedy? No, pomyśleliście o tym?
Jezus Maria.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
No tu zostań. Zniknął se chłop.
A zapisaliście kordy Bastionu?
Nie.
Ja wrócę
Tak.
No co?
się i zapiszę. A, masz?
No ale no wracasz się tylko, no. Bez przesady.
Ja idę zapisać.
No my nie jesteśmy aż tak nieogarnięci jak Mati, że on nie umie 100 klatek niecałych przejść.
Dobra, luz.
No bo ja nie wiedziałem, że tam na dół trzeba zejść akurat, no.
Gościu, ale ty masz Masz tylko jedną drogę, Mati.
Uważajcie, bo tu jest złoto. Uważajcie, bo tu lawa. Dobra, chodźcie. O, Bastion.
Nie.
Aj, jak to wygląda.
O, tu są te latające ryby.
O, ten jest odkryty bastion.
Patrzcie, chodzi mi o te ryby tutaj.
Czy to nie jest ryba?
Chodźcie.
A dobra, Jezu, przepraszam.
Jak... Stary, gdzie ci to przypomina? W której części to ci przypomina rybę?
O mój Boże.
Macka, co ty, Karol, zrobiłeś?
O, zawalił się gravel i się wystraszyłem, że ja się też zawala.
Dobra, budujemy most. Tego.
Tego.
Tego. Ja z kontrola nie puszczam tego, znaczy z shift, ale ja na kontrol. Ja nie puszczam palca z kontrola, ja się boję.
Ja też. Dobra, pigliny już widzę.
Jak tam bloki?
No, kończą mi się, dasz? 5.
Masz jeszcze
Dziękuję.
sol soit.
O, tutaj. Dziękuję.
Proszę.
Słyszę pigliny. Bo jesteśmy bardzo blisko.
To są tutaj, no.
Tak, ale on na razie nie. Oj, to jest duży. Czy są dwa bastiony obok siebie? Nie, to jest jeden taki ogromny. O mój Boże.
No, stary, przecież tu są takie duże te bastiony. Dobra.
Ale bo masz różne rodzaje tych bastionów.
Wbijamy sobie tu na bit. Co jest?
Dobra.
Obrodawa na samym środku, skrzynkę już widzę jedną.
Walimy ich!
Też widzę skrzynię.
Dobra. Chłopaki, to jest taka akcja.
Nie, nie walimy, nie walimy, nie walimy.
Nie walimy ich, bo to jest za dużo lawy.
O, nie walimy, no.
No, no, Jezus Maria.
Jezu, ja tam się wywalę, no.
Weźmy, połatajmy te dziury z lawą tutaj.
No w sumie można by było.
Bo tam się wywalimy, jak głupki.
O nie, trzęsie się ten.
Bo mu jest zimno, jak nie jest w lawie.
No wiem.
To się trzęsie. O, Enderman się trzęsie.
<laughs> Nie, Enderman.
Nie, nie patrzę na ciebie. Nie patrzę. Nie, nawet o tym nie myślę. Nie jestem tak.
No to ty na niego nie patrzysz, nie.
Ja obkrążam bastion.
Ja też.
Nie, odejdź stąd, idź sobie.
Jezus Maria. Czemu ten...
Mastion patrzy na ciebie ten Enderman.
Nie, ale ja się na niego nie popatrzę.
Ja wiem.
Nie jestem taki głupi jak on. Ło, tu jest ta ryba. Ej, ta ryba chodzi!
To... No bo to nie ryba!
Co jest?
<laughs> Ta ryba... Stary, ten... On ma jakiś problemik do ciebie, Masty.
Ej, ludzie, bo...
Gdzie ty jesteś?
Ty, ale ogromny jest. To jest drugi bastion, tak jakby.
Ej, mogę budować z bloków kości?
A to nie, to jest jeden, tylko że... No nie, ja bym nie zostawił, skoro masz z tego masz tyle mączki kostnej.
Ja się wkopuję.
9. Pokczamp.
Ej, walimy tego Endermana.
Nie, bo ty, ja się wywalę.
Ale on trochę przeszkadza mocno.
Ale ja też dużo razy wam przeszkadzałem i mnie nie wywaliliście.
To było trochę takie średnie. A miałem cię wywalać?
Nie.
O. No to coś...
Ej, no jest wieża bastionu, ale nie da się wejść.
Dobra, otwieramy tę skrzynkę. Tutaj na... Stary, tutaj nie ma piwnicy przy nas.
O jest, mam. Wszedłem.
Czekaj, jeszcze trochę pokopię tego
Bazaltu.
Wszedłem do wieży.
budulca i ten.
Karol, ale gdzie ty jesteś? My jesteśmy przy pierwszej skrzynce, chcemy ją otworzyć.
Ja jestem przy tym drugim tak jakby bastionie. Się wy.
A.
To jest połączone mostem. Dobra, otwieramy.
No czekaj, ja chcę tutaj po tego pobudować, żeby wiesz, żeby się nie wywalić. Jak bot.
Jeszcze gasta słyszę. Trochę tak.
Jezu, się boję tych piglinów, one wydają takie dźwięki.
Dobra, chłopaki, otwieramy. Otwieramy!
Czekaj. O.
We tutaj.
Dobra.
Żeby nie było widać.
Chyba się wściekły.
Dobra, Masti. Masti, ale...
No, one się wściekły chyba.
Dobra. Uwaga, uwaga. Co mamy? Jezu. Trochę strzał.
Ta, no one się wściekają.
Łańcuchy. Złoty set. Nic.
No one idą do was, one idą do was.
To.
No, nie wiem, z 5 piglinów.
Nie, nie, ci co są najbliżej, ci co są najbliżej nie idą.
Do nas?
Tak. No nie no, idą.
No, ale ci co są najbliżej. Nie, ci co są... byli przy nas i się nie wkurzyli.
No.
Lol.
Dobra, idziemy do Karola. Karol, gdzie ty poszedłeś?
Tu patrz,
Ja...
Ej, tu jest podwójna skrzynka!
chodź, Kubuś, cofnij się.
To jest podwójna skrzynka!
Cofnij się.
Wake up.
<laughs>
Później!
Nie, zaczepiają nas.
Zaczepiają. Ej, to jest podwójna skrzynka. Dobra.
Gdzie?
O dobra, walą nas jednak. Masti walą nas.
Ale ciebie walą, nie mnie.
No nas walą! <laughs>
Wiem. Nie mnie.
Z mieczem.
Dobra, pomagam ci już, no. Wow! Cześć. Cześć. Cześć.
Zabij to, zabij to. Ja tego tutaj.
Cześć. Dobra, S.
Dobra, Jezus Maria.
A gdzie wy jesteście?
Wow!
No Masti, no ja to miałem otworzyć umie. Mamy płytę!
Ale nic nie zabrałem.
Mamy płytę.
A gdzie wy jesteście?
Karol, trzeba było iść z nami. Mówię, tutaj przy tej skrzynce.
Ej, tu jest Crying Obsidian 2 i strzały złote.
No spoko, ale...
Mała strzała.
Jo.
Gdzie jest ta skrzynka? Ja jestem przy tej pierwszej.
No stary, po drodze jakby tam szedłeś.
Ej, weź Kubuś resztę. Czy ja wezmę? Ja wezmę zbroję.
No ja nie mam zbytnio jak. Czekaj, tutaj odłożę takie jakby.
Ja jestem przy tej pierwszej.
Ty jesteś przy tej pierwszej, no to my jesteśmy tutaj, Karol, patrz.
Ej, Kubuś, ale to ja...
Tutaj, z tyłu.
Wow, kolejny achievement, PogChamp.
A widzę.
Cała podwójna skrzynia. Ogólnie... W sensie nie ma szału, ale mamy płytę, płyta...
Wow!
Jezu. <laughs> Jak się zapadł, chłop. Ale mamy płytę. Ta płyta jest fajna. Z tego co ten, to ma fajny soundtrack bardzo.
<laughs> Karol, jak się czujesz, że zostaje zabudowany?
No jakby wszedłem sobie tutaj.
Ha, ha, ha. Dobra, gdzie my lecimy? Bo te pigliny stąd przyszły ogólnie. Tu jest wejście, chłopaki.
A jest faktycznie duża, no jest duża skrzynia.
Masti tutaj, chodźcie.
Uważajcie. Ja wykopuję ten złoty coś.
Ja też to <laughs> kopię.
Uważaj, uważaj, bo oni tutaj są.
Też to chcę wykopać. Idzie, idzie, idzie po ciebie. Wajmy go. Wajmy go.
Masti, wal go, wal go, wal go.
Co uciekasz, lamusie? Chodź tu.
Lamusiarz. Chyba się bardzo wkurzyli wszyscy. Ja tu w dół idę.
Wow. Ale super
I cały
O nie, o nie, o nie!
blok.
On po mnie idzie, on po mnie idzie. Gdzie jesteście?
Gilden block. O, tutaj jest Karol.
Karol, cofnij się, no.
Nie wiem, gdzieś tutaj był. On.
Ej, co to jest Gilden block?
Dobra.
Gilden Block? Nie mam pojęcia, ja mam na polskiej wersji gram.
Ej, dobra, ja bym uciekał stąd. Ja bym uciekał na nasz prawdziwy świat.
To jest ten taki blok złota, taki ten.
A no to pozłacany Blackstone ten, tak?
Ej, uciekamy stąd.
Nie, no,
Idziemy wyżej. O, tu jest kolejny.
Chodźcie, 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 ja buduję schody.
A gdzie? Ej, no chłopaki.
O, tu. Chodź tam na ten wyżej, Kubuś. Tam, gdzie byłeś.
Dobra.
O mój Boże, o mój Boże, cofaj się, cofaj się, cofaj się, Masti.
Ła!
O nie!
Wow! Wow!
O nie.
Zamknąłem go.
Złamałem sobie nogi.
Ktoś spadł? <laughs> Chłopca złamał nogi.
<laughs>
Stary, ale żyjesz, nie?
Tak.
Grapplerem złamał nogi chłopak.
Co?
Nic. Fortnite.
Co ty gadasz, gościu?
Fortnite, Fortnite.
Grapplerem złamał nogi. Ej, ty jest jakiś pijany jesteś.
Karol, zapraszamy do góry.
A co tam jest?
No,
Idę do was.
Nie wiemy, co tu jest, dopiero wchodzimy, tak?
musisz tutaj wejść.
Ale musimy... Nie, ja bym jak to wyeksplorujemy, ja bym wracał.
Wygast.
Walimy go.
Ja go walnę, mam strzał.
Walimy go jego własną bronią.
Czekaj. Tak, ja snajper. Cia! O.
Jak tu jest wysoko, tu jeszcze się wchodzi.
<laughs> To mi weszło.
Chodź, Kubuś, idziemy wyżej.
Skrzynka tu jest kolejna.
Gdzie?
Poczekajcie!
Paru, czekamy, czekamy. No tutaj do góry, tu gdzie się budowałeś.
Czekaj, a nie, dobra, to jest pigment zwykły, pigment to jest ten.
To jest zombifikowany piglin.
Tam gdzie spadłem?
Tam gdzie wchodziłeś, tak, tak, tak. Tam do góry.
Dobra.
Gdzie jest ta skrzynka?
My tu jesteśmy.
A dobra, widzę, widzę.
Tam. Ale to jest ogromne.
Jestem. O dobra, jestem, dobra. Chyba jestem.
Ej, Kubuś, chcesz strzały?
Tak.
Masz, 4 ci dam.
Bo ja mam tą kuszę, nie?
Masz.
Jezu, jaki to jest ogromne!
Dobra, wchodzimy tutaj na górę.
Czekajcie, bo mam trochę bloków, to je wezmę.
A gdzie jest ta skrzynia? Gdzie jest ta skrzynia?
No na górze.
A.
Czekajcie.
Gdzie ty ją widzisz?
Tak.
Tutaj. No.
Nie. Tak.
Trochę na lewo jest tutaj, no.
A jest faktycznie, jest, dobra, jest.
Podświetl jest.
Hop. Hop. Ło, to jest podwójna i zwykła!
O kurde, dobra. W zwykłej jest co?
O!
No takie, powiedziałbym mech.
Wow! Wezmę crying obsydian i zwykły obsydian.
Uuu! Ja zabieram łańcuchy.
Ej, to jest ancient debris, co to jest?
Czekaj, pokaż.
To jest ten na dole taki blok.
To jest... Tak!
O.
Jezus Maria, pradawne zgliszcza. Chociaż czekajcie, pradawne zgliszcza to są ruiny. Ja biorę strzały.
Kubuś, weź sobie strzały.
Ej, daj strzały. No to daj strzały. Są ruiny, ale to jest do setu.
Weź sobie.
To jest do robienia...
Co to za achievement? Daj mi ten, też chcę ten achievement.
Ja też chcę, no.
Macie, to jest to. To jest do robienia zbroi z netherytu. To jest bardzo fajne.
Daj mi, daj mi.
To jest mega. To mega akurat.
O. Masz?
To fajnie by było, jakbyśmy nie stracili.
No. No to co, to już chyba nic nie będzie, nie? Tak myślę.
Nie, może coś będzie jeszcze.
Bo 4 skrzynki już. Ty, teraz leci mi ten, piosenka jakby z Fortnite'a, to jest taki lobby track.
Na dole. Co jest?
Znaczy jak jest event. To jest.
Zwykła platforma ma Kubuś.
Chodźcie, chodźcie. Jestem na dole.
Co ty gadasz, Masti?
Chodźcie na górę, się podbudujmy, bo jeszcze jest góra.
No.
No w sumie.
Chodźcie. Robię schody. Nie, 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 schody sobie robię.
Dobra, ja... Ma ktoś Iron Nuggety w EQ, bo ja tak trochę nie mam miejsca zbytnio już, to bym dał.
Ja mam.
To masz. Tutaj leżą.
Gdzie?
Tutaj. A masz jeszcze buraczki i... Mamy crafting gdzieś?
Ja mam.
Gdzie to jest?
To postaw, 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 bo ja chcę miejsca Jestem.
Czekaj, to chodź na górę, to chodź na górę. Ale ładny soundtrack.
Nic
Czemu wychodzicie z mieczem, a nie z siekierą?
Ty!
Bo miecz szybciej bije.
Co to jest jakieś dziwne?
Dobra.
Siekiera się mega długo ładuje, no to jest takie...
O dobra, jest, jesteśmy już. Tu coś jest? A, fajnie. Fajnie, że tu coś jest.
To jest ten z tego.
PogChamp.
Masz.
Crafting. No tylko jedną sztabkę zrobić, żeby mieć EQ, więc...
Crafting table.
Wow.
Też wezmę, zrobię z tych nuggetów całe złoto. 5 będę miał PogChamp.
Dobra. To ci mogę dać z Masti złoto.
No dobra, tu nic nie ma.
To daj mi.
Bo ja chcę mieć miejsce w eku, tak nie wiem.
Gdzieś ty jest.
Dałem ci.
Gdzie?
Wrzuciłem.
A dobra, mam rzeczywiście. To idziemy na dół, uciekamy stąd.
No ja bym już szedł, no.
Tak, ale się...
Dobra, dziękuję. Patrz, i tutaj. Czekaj, gdzie to jest? Tutaj się szło, tu. Czekaj, muszę wrócić tam, gdzie byłem. O, tutaj do góry. Daj tutaj, daj blok.
Jest blok złota, no. Tu jest blok złota.
Daj tu blok, daj tu blok, chodź tu z powrotem, daj tu.
Zobacz, tu się da wejść.
Tu blok daj mi.
Tu się da wejść!
Ale ja nie obchodzi mnie blok złota, bo tam jest skrzynia. No i znowu spadłem, kurde.
Ale gdzie?
Masti, tu jest blok złota.
Patrz. Tu, czekaj, tu. O, tutaj, tutaj, dobra, cyk.
Masti, masz sztaby, czekaj, Masti, masz sztaby.
Tutaj i cyk, mam. Tadam.
Masti, dam ci sztaby.
Ale faktycznie jest, no.
Dam ci sztaby.
Chodź.
Dobra.
Pewnie jest. Wow, Karol.
A, fajnie.
Wow.
No nuggety, więcej złota, obsydian. No obsydian niby tam, o. Masti, masz więcej sztabów.
Dawaj.
No ale... No.
Dobra, szału w sumie nie ma, w sensie mogą być chyba, może być lepszy lód z tych skrzyni.
Siema. Ej, ale ogólnie to możecie zostawić lajka oraz subika oraz komentarz zostawić tam na dole.
Zaś w czas się zorientował.
Jezu, no bo wy tego nie pilnujecie.
No. Jakie łańcuchy mają fajny dźwięk rozwalania.
O. Jezu, jakie to jest wolne. Nie da biegać po tym Soul Sandzie.
No, ja mam budki.
To po glebie dusz biegaj.
Ale nie ma co razy jest mniej jej. Bang, bang. Cyk, cyk,
A gleba
Wow, mam
ram, pam, pam, pam.
dusz możecie wciągnąć?
tak strzał.
To mnie może wciągnąć. Ej, a tymi złotymi strzałami co się robi?
Gleba dusz.
Zaznacza się chyba wroga.
Przeciwników.
O, wow! Crazy Frog. No do mnie strzela.
Chodźcie, trzeba iść do góry.
Tam idź do góry sobie.
Aha, okej.
Ła!
Kar, strzeliłeś do mnie, łomie.
Ja? Ja cię nawet nie uderzyłem nigdy.
A nie ty? Aha, no to szkielet może, no przykro.
Albo to się ogólnie tutaj wchodziło tak by the way, nie?
No ale my se idziemy jeszcze.
No wiem, no ale...
Tu nawet są schody zrobione, ale takie jakieś niedowalone.
Ale my se... Mati, ale my dalej idziemy.
Aha, dobra.
Chodź.
Przepraszam.
Dobra, mamy ten nasz las chyba.
Nie mogę. No nie! Kurde, Kubuś, to jest twoja wina.
Ale jaki las? Crimson.
Chodź.
Jezu, ale nie ma spaczonego lasu. Ja chcę...
Chodź. Gdzie ty jesteś?
Kurde, gast.
Kurde, walimy go!
Zabiłem. A nie dropnęła łezka.
A widzę cię. Ale chodź tu, chodź tu.
To jest bastion!
Co?
Haj.
No bastion, ej, chodźcie tutaj.
Ej, rzeczywiście.
A to nie jest nasz na pewno, nie?
Nie no, chyba jest. Nie, to jest nasz. No.
To nie jest.
Tak.
Jak my jesteśmy pod Doliną Dusz.
Albo. Ej, no w sumie.
Karol, chodź. Karol, cofnij się.
O, jestem.
Nie ma cię.
Gdzie on jest?
No jak to nie, jak tu jestem?
Maria, znowu pod niego trzeba wychodzić.
No co, o co ci chodzi?
Da, to ja Ja te potem
Gdzieś ty jest? Gdzie, widzisz go gdzieś, Kubuś?
Ała!
Nie wiem, nie widzę, ale... Trochę maniany tu mam, chłopak.
Bije się z gastem, bije się z gastem.
Jak to maniane? Aha, dobra, widzę.
No bo to są szkielety i...
Ła, no nie strzelaj do mnie, ty bocie jeden.
Co jest?
Walę cię na łeb. Aha. I dobra, bo ja jedzenia nie mam, muszę coś zjeść.
Ej, coś do mnie strzela. Gast, oj.
O, gaz do mnie strzela.
Ej, nie, to jest Łukasz. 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 Oła, gaz! Ło, dobrze, że mam tarczę.
No mówię, że gast.
Łukasz.
No co jest?
Jezu, ile tu jest gastów!
Dlaczego ja się palę?
Gdzieś ty jest, Karol, kurde.
Nie. Ja chyba zginę, słuchajcie.
Karol, ty bocie.
Czekaj, ten gast nas podleci, Masti.
No to co?
<laughs> Jezus, to się...
Ja nie mogę. Dobra, chodź tu, se staniemy gdzieś z tyłu.
Nie, to nie jest nasz bastion, stary, raczej na stówę.
Chodź, staniemy se tu z zadku i będziemy czekać. Gdzie on jest? Co za...
No chowam się!
Ja...
No to nie jest nasz, to jest, albo to jest nasz bastion, ale nas tu nie było na pewno, stary.
Możliwe, możliwe. Chociaż w sumie nie, no nie było nas tu na stówę.
No nie, to by był za duży.
Dobra, idę, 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 idę.
Jak tu wejść do góry? Dobra, widzę wejście do góry, Kubuś.
Czekaj, Masti, ale nie, czekaj, my po Karola idziemy i tu jest...
Ja pierdzielę, dobra.
Jak tu idziemy po Karola?
Idę tam od tej waszej strony. O nie! Nie, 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 nie.
Kubuś, a masz coś do jedzenia?
Ta.
Ja pierniczę.
O sorry, ale... A, dobra, wiecie co.
F.
Ej, a da się ustawić spawn point w Netherze?
Tak, Masti, to właśnie próbowaliśmy zrobić, ta kotwica.
Aha, tylko kotwicą da się to zrobić.
No a czym? Innym niby. Łóżkiem?
Nie wiem. No co mi przeszkadzasz?
No sorry, ale raczej...
Daj mi ziemniaki.
Nie mam.
Jak to?
Też marchewki.
Dawaj marchewki.
5 tylko, ale... To jest nasz bastion!
Wow, super.
Łe, to my manianę zrobiliśmy. O kurcze, ile ognia. Jaka to bitka była.
Chodź.
Dobra, to my już...
Ja idę teraz na dół.
No ja już jestem, ja już jestem. Ja jestem w waszym pasu.
Gdzieś ty jest. No ja już idę ten.
A gdzie my tutaj weszliśmy? Aha, bo my tu w dół mamy iść, nie?
Dobra, nie ma świnioków.
Dobra, będziemy kończyć ten odcinek. Dojdziemy tylko do bastionu i... Znaczy jesteśmy, ale no...
Ja już jestem.
No jestem za tobą.
Gdzie jest, siema.
A jest i Karol.
Dobra, kurczę, nasz domek, jejku, tu jest ładnie. Karol spodenki, miecz, sikierka, ten, to... Co ja tutaj chyba mam jeszcze, nie wiem. Złoto chyba też tam było twoje z tego co kojarzę.
Tak, tak, tak.
I to chyba tyle w sumie mojej. A, jeszcze tarcza, jak macie.
O, już idę.
Ja nie mam.
Ja mam.
A, i jedzenie, ziemniaki.
Ja ziemniaków nie mam.
Też nie mam.
O, chlebek mam tylko twój.
No bo ja zaraz umrę.
Bo chleb... Nie, to ja mam tylko chlebek twój ci rzuciłem.
To masz tutaj jakieś te.
O, dziękuję, dziękuję, dziękuję.
To chodźcie poza odcinkiem sobie poogarniajmy pork chopy, bo na razie... Ej, nie wychodźmy na razie tak z netheru zbytnio.
Czemu?
No bo nie wiem, bo po co? Pogarniajmy sobie tutaj pork chopy z tych świnek.
Gdzie są świnki?
Ja wiem, ja bym już wrócił do tego, do domu, bo i tak zaraz skończymy.
No tak, my kończymy, ale to się pożegnajmy tutaj już.
Dobra. No to ja bym wrócił do domu i bym jeszcze coś tam zbudował.
Myślę, że
A, bo my potrzebujemy tych blazów, żeby zrobić stoły. Dlatego chciałem twierdzę.
Aha, no to może być problem.
Weźmy poszukajmy jeszcze.
Nie wytrzymam zaraz.
O Jezu, wkurzyli się na mnie chłopaki.
A trzeba raczej.
Gdzie? Dobra, walimy ich. Gdzie oni są?
No, ja zabiłem. Jeden tylko.
A, trzeba będzie wziąć EQ.
Idą jeszcze dwóch.
A widzę. On ma seta! Żelaznego, to nasz jest, bo nasz żelaznych nie ma.
A to jest nasz, no to jest nasz.
Nie ma byku. Wow. <laughs> W trzech. Jak?
Nice.
A to był w ogóle twój set chyba. Dobra, ej, ja sobie wezmę ten set, ja sobie naprawię. Chyba że ktoś chce jakoś.
A co tam było?
Nie, ale ja tu mam tego seta. Chce ktoś klatkę?
A co ty miałeś na czapce, Karol?
Umbrella.
Ja miałem unbreaking, no.
No. To jakieś takie słabe.
A miałem łańcuchy i ten. Chyba, no.
Ja nie mam łańcuchów. Nie ma.
Ja mam łańcuch. Ja mam 50.
O, dobra, okej. O, no to właśnie to masz.
Dobra, to wracamy się na hausa, ja?
No dobra. No ja bym już wrócił, no.
Dobra, widzimy się znowu. Matiego nie ma, Mati zginął śmiercią tragiczną znowu.
Eluwina.
W sumie ja też, ale dobra, tego nikt nie widział.
Mam kotwicę. Uwaga!
Mamy kotwicę.
Gdzie?
Postaw to tak, stary, tutaj będzie, na dole, tutaj na dole, chodź. W piwnicy będzie nasz punkt respawnu. Poszerzę to aż.
Ej, co jest? My w ogóle kamienia nie mamy. Teraz zauważyłem.
I to...
Naładuj, naładuj. O!
O! Mam spawn point, dobra.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Ale nie mam już, nie mam glowstone'a. Ta. No i na bokach. I tu.
I ostatni idealnie.
Tutaj jeszcze.
Dobra. Dobra, a więc co? Takim gestem kończymy.
Dobra, mamy tutaj wejście.
Do portalu wejdziemy w kolejnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. No i co? Widzimy się w piątym już odcinku serii z Minecrafta. I już będziemy wchodzić do tego oto portalu.
Uwaga.
O! Nie tak szybko. Nie tak szybko, Zdziebek. W kolejnym odcinku będzie. Dobra, także co?
A, no dobra, rozumiem.
Do zobaczenia.
No, elo, elo.
Siemka.